Cześć wszystkim! Witamy w nowym challenge'u. Nasze dziewczyny muszą przejść sporo trudnych wyzwań, aby wydostać się z pokoju, w którym zostały zamknięte. Życzymy im powodzenia. Czas zaczynać. Christy, spójrz! Tu jest jakiś dziwny pokój. Ups, o nie! Wypuśćcie nas! Co mamy zrobić? Suzy, zobacz, tam są jakieś szafki. I wszystkie są zamknięte na kłódki. Czekaj, może klucz jest ukryty w tym pudełku. Wygląda podejrzanie. O nie, ktoś tam się rusza! Nie ma mowy, żebym tam włożyła ręce. Raz, dwa, trzy, zaczynasz ty. O nie, przegrałam! Muszę wyciągnąć klucz. Och, to takie straszne i bardzo mokre. Nie bój się, Suzy, spróbuj jeszcze raz. Dobra, cokolwiek tam jest, mam nadzieję, że mnie nie ugryzie. Co ty, to mała rybka. Jaka słodka. Trzeba natychmiast wrzucić ją z powrotem do wody, bo inaczej umrze. Płyń, ślicznotko, a ja poszukam klucza. Jest! Brawo! Jesteśmy uratowane. No chodź! Trzeba szybko otworzyć kluczem pierwszy sejf. Klucz jest czerwony, co oznacza, że pasuje do sejfu w tym samym kolorze. Widzisz? Otworzyłam! Dynamit? Aaaa! O rany! Co tam jest? O nie, zaraz wybuchnie! Spokojnie, panika tu nie pomoże. Zobaczmy, co mamy. Popyt? Nie, on się tu nie przyda. Miotełka? Po co mi ona? O, znalazłam szczypce. Myślę, że to jest to, czego potrzebujemy. Musimy nimi przeciąć kabelek, tylko który? Nigdy tego wcześniej nie robiłam. Przecięłam niebieski. Chyba jest okej. Och, Suzy, jak mogłaś się pomylić? Dynamit eksplodował. Dobrze, że żyjemy. I mamy miotełkę. Daj mi też proszę. Przecież ją wyrzuciłaś. Ale jesteś. Wow, mamy już nowe pudło, twoja kolej. Okej, już się boję. Dobra, wezmę się w garść, muszę być odważna. Tu jest coś miękkiego i sprężystego. Klucz musi być gdzieś w środku. To żelkowy niedźwiedź, ale super. Ale gdzie jest klucz? Czuję, że jest gdzieś w pobliżu. Znalazłam! Aj! Dobra robota, Christy.
Cool.
Świetnie. Nie wiesz, który sejf otworzyć. Christy, przecież fioletowy. Masz rację. Otwórzmy. O nie, to błyszczący proszek. Hmm. Haha, to było zabawne. Niezły widok. Daj mi troszkę tego proszku, pomaluję sobie oczy i będę bardzo piękna. Wystarczy, trzeba zdobyć następny klucz. Nowa skrzynka już czeka. To będzie łatwe. Nikogo się nie boję. Ojej, tam jest jakieś zwierzę. Jaszczurka? Krokodyl? Po co zgadywać? Lepiej zobaczę.
O, to iguana! Jaka słodka. Muszę pilnie umieścić ją z powrotem na jej ulubionej gałązce. Mam już klucz! Ekstra! Szybko poszło. Dobra robota. Och, tylko żeby to nie była bomba. Oby tym razem mi się bardziej poszczęściło. Otwieram. Wow! Dostałam broń! Ale nie taką zwykłą, strzela pieniędzmi. O rany, super! Istne szaleństwo! Teraz jesteśmy bogate, możemy kupić samochód, konsolę i nową sukienkę. Christy, oddaj mi pieniądze. Dobra, trzymaj. Patrz, nowe pudło na ciebie czeka. Dobra. A może wysypię całą jego zawartość? Nie ma mowy, obserwuję cię. Ups. No okej. Oby nie było tam pająków ani karaluchów. Boję się ich. Znalazłam już klucz. Wow, super szybko. Gratulacje. Już nie mogę się doczekać, żeby dowiedzieć się, co jest ukryte w tym sejfie. Co tam jest? Sznurek i to wszystko? Pewnie trzeba za niego pociągnąć. Wow, jak wspaniale! Wygląda na to, że to deszcz cukierków. Pociągnij za sznurek mocniej, no dalej! Już, już! Wow, świetnie! Wydaje mi się, czy jest tam nowe pudło. No dalej, Suzy. Już idę do niego po klucz. Ojej, to żywe robaki! Jakie to przerażające! Aż mam ciarki. Muszę szybko znaleźć klucz, ale to nie jest takie proste. Chyba coś po omacku znalazłam. Ach, ile tu robali! A! O rany, tylko nie we mnie! Suzy! Zobacz, oto twój klucz. O, dziękuję bardzo. Szybko otworzę ten różowy sejf. No dalej. O nie! Jestem cała w pianie. Ha, i wyglądasz zabawnie. Niczym święty Mikołaj. Dobra, idę szukać nowego klucza. E, jednak nie, zmieniłam zdanie. Nie chcę. No dawaj, dawaj. Kurczę, tam jest coś strasznego i nieprzyjemnego. Troszkę tam pogrzebię. O, mam już klucz. Biegnijmy szybko. Trzeba otworzyć niebieski sejf. Suzy, tu jest jakiś przycisk. Chcesz go nacisnąć? No dobra, naciskam. Dziwne, ale nic się nie dzieje. No właśnie. Ej, czemu farba się na mnie wylewa? Przecież to nie ja nacisnęłam przycisk. Kto otwiera sejf, ten dostaje nagrodę. Teraz moja kolej. No nie obrażaj się, ja też nie zawsze mam szczęście. Co to jest? W dotyku jakby trawa? A tak naprawdę to włosy, fuj! Ej, co za ohyda! Czemu to zrobiłaś? Nie miałam żadnych wąsów, nie żartuj sobie. Już mam klucz i szybko otworzę mój sejf.
No dalej, otwieraj, a nie gadasz. No dobra, otwieram, otwieram. Wow! To Oreo! Co za szczęście! Uwielbiam je, zwłaszcza nadzienie.
Okay.
Daj kawałek. No dobra, trzymaj. Mmm, dzięki. Jest pyszne. Eee, co ty robisz? Daj spokój, po prostu kocham Oreo. Kurczę, jest kolejne pudło. Co to jest? Wpadłam w surowe jajka. No dobra, wezmę się w garść, włożę tam ręce i znajdę klucz. Nareszcie! Pozostało otworzyć ostatni żółty sejf. A! Żółte pióra! Wyglądasz jak oskubany kurczak. Ble! Te pióra tak mnie łaskoczą i wszystko mnie swędzi. To jest nie do wytrzymania. Dobra, dobra, już milczę. Idę znaleźć kolejny klucz. Ach, chyba znowu nie mam szczęścia.
Hmm.
Ach, o nie! To robale! Ach, ale przynajmniej szybko znalazłam klucz. Udało się. Biedactwo. Wszystko w porządku? Tak, dzięki. Otwieram pomarańczowy sejf. Juhu! To klucz do kraty. Teraz możemy ją otworzyć i będziemy wolne. Wspaniale! No to lecimy. No dalej, otwieraj. Hurra! Jesteśmy na wolności!